Kompleks chrząstki trójkątnej to miękka struktura w kształcie dysku wielkości jednego centymetra, znajdująca się w nadgarstku od strony małego palca. Przytrzymuje razem dwie kości, promieniową i łokciową, umożliwiając wykonywanie ruchów obrotowych przedramienia, na przykład przekręcanie klucza w zamku. Ulega uszkodzeniu zwłaszcza przy nacisku połączonym ze skrętem nadgarstka, jaki często ma miejsce przy uprawianiu sportów. Dolegliwości po urazie nie muszą być duże. Pacjenci często zgłaszają się dopiero po kilku tygodniach, nawet miesiącach, skarżąc się na nieustępujący ból w miejscu uszkodzenia, czasami wyczuwają przeskakiwanie tkanek. Chrząstka trójkątna rozpięta jest w nadgarstku w postaci dysku na wielu więzadłach, jak hamak. Uszkodzeniu mogą ulegać jego różne części. Niezmiernie ważne w rozpoznawaniu rodzaju uszkodzenia jest badanie przez doświadczonego chirurga ręki. Pomocne są też badania obrazowe, rezonans magnetyczny, czasami z kontrastem podanym do stawu, U S G oraz R T G. Pozwala to wstępnie określić rodzaj uszkodzenia i zaplanować leczenie. Chrząstka trójkątna najczęściej jest naprawiana zabiegiem artroskopowym. Zwykle polega on na przyszyciu oderwanej części chrząstki lub jej więzadła przy pomocy szwu. W niektórych przypadkach przytwierdza się chrząstkę do kości przy pomocy mini kotwiczki. Od tego momentu zaczyna się proces gojenia. Trwa on zwykle trzy do sześciu miesięcy i polega na przyklejaniu się chrząstki do miejsca, skąd uległa wyrwaniu. W całym okresie rekonwalescencji pacjent musi wykazywać dużą ostrożność podczas rehabilitacji oraz używania ręki w domu do czasu, kiedy chrząstka nie przyklei się dostatecznie mocno. Przez pierwsze trzy do sześciu tygodni operowana kończyna jest unieruchamiana w specjalnej łusce obejmującej nadgarstek i łokieć. Dalsza rehabilitacja odbywa się pod ścisłym nadzorem fizjoterapeutki. Rozpoczyna się już w dniu operacji, początkowo są to ćwiczenia palców, a po zdjęciu łuski pacjent zaczyna gimnastykować nadgarstek tak, by stopniowo odzyskać pełen zakres ruchu. W tym okresie pozwalamy na używanie ręki do najlżejszych czynności domowych bez obciążeń. Rehabilitacja jest prowadzona przez wyspecjalizowaną w terapii ręki fizjoterapeutkę i odbywa się na umawianych co kilka dni w zależności od potrzeb spotkaniach. Bardzo ważne jest aktywne zaangażowanie pacjenta, dlatego pacjent instruowany jest, jak dodatkowo wykonywać we własnym zakresie ćwiczenia w domu. Powikłania w leczeniu uszkodzenia chrząstki trójkątnej nie występują często. Polegają zwykle na braku chęci przyklejenia się chrząstki na swoje miejsce.
Bardzo duże znaczenie ma tutaj, oprócz kwalifikacji i doświadczenia zespołu w leczeniu takich uszkodzeń, biologia gojenia się chrząstki, długi czas, jaki upłynął od urazu do operacji, rozległość uszkodzeń, wiek i choroby towarzyszące u pacjenta, cukrzyca, palenie papierosów.